Hejka, cześć, witam! Z tej strony Nilashi, a w dzisiejszym odcinku postanowiłam nagrać dla Was aktualizację, środową aktualizację. I jak wiecie, w dzisiejszej aktualizacji zostało dodane nowości na szlaku, nawiedzonym szlaku oraz pewne zadanie z Lindą, więc ja już w sumie jestem przy Lindzie, więc chyba sobie od tego zaczniemy. <clears throat> Od razu przepraszam za mój głos i za to, że troszkę czasami będę pokasływać albo mówić troszkę z ryba. <laughs> Troszkę <clears throat> jestem po prostu chora i mam nadzieję, że to zrozumiecie i mi wybaczycie. A więc tak, Julia, to ty. Cieszę się, że jesteś. Już cię szykowałam na to, co znajdę po drugiej stronie. Wczoraj miałam straszny sen. Śniła mi się posępna twierdza unosząca się pośród przepastnego mroku, a jej władcą był nie kto inny jak galopujący Thompson. Był niespokojny, niecierpliwie czekał na tę porę roku, gdy bariera oddzielająca żywych od umarłych osłabnie i pozwoli mu przyjechać. Pora ta nadeszła, a więc teraz galopujący jego koń pędzą pod nocnym niebem. Niektórzy mówią, że galopujący poluje na ofiary, które chce zaciągnąć do swojej twierdzy. Inni uważają, że porywa zagubione dusze. Ja już spotkałam galopującego i myślę, że to udręczona i zbłąkana istota, której nikt nie rozumie. Chcę mu pomóc, a więc jesteśmy przed wejściem do twierdzy galopującego. Dziś zaczniemy poznawać prawdę. <clears throat> Okej. Ruszajmy tam razem. Za mną, Julia. Okejka, okejka. <clears throat> No dobrze, czyli udajemy się do twierdzy. Ogólnie nie wiem jak wy, ale ja po prostu od chyba 2 dni mam już tak straszny ból głowy, że to się w głowie nie mieści. <laughs> Możecie napisać w komentarzach, jak wy się teraz czujecie i czy lubicie tą jesienną porę. <clears throat> Dokładnie to widziałam we śnie. A gdzie galopujący? Może wyruszył na Jorvik na łowy? Za mną. Znajdźmy jakieś spokojne miejsce, żeby rozbić obóz i chwilę pomyśleć. <clears throat> Okej, Linda, gdzie ty nas prowadzisz? Aha, dobra, czyli musimy pojechać w tamtą stronę. Tutaj, z dala od głównej części twierdzy. Okej. <clears throat> Mam nadzieję, że to nie będą zadania te same, które były rok temu, ale... Bo nie do końca je pamiętam, ale wydaje mi się, że też coś tutaj było z tą wieżą. <clears throat> Rany idealnie. Rozbijemy obóz w cieniu wieży. Daj znać, gdy zechcesz posłuchać dziwnej historii o życiu galopującego Thompsona oraz tej dziwniejszej o jego śmierci. Okej, jestem bardzo ciekawa.
W książkach historycznych można wyczytać, że ponad 900 lat temu Gunnar Trymson był cenionym i wiernym żołnierzem Jona Jarla. Gunnar był dziwnym człowiekiem, opisywano go jako kogoś mrocznego i zamyślonego, kto był jednak odważny i oddany we wszystkim swojemu władcy. Gdy w następnych stuleciach na Jorvik trafili nowi osadnicy, mówiący innymi językami, nazwisko Trymson, chyba Trymson, zaczęło wymawiać jako Thompson. Żaden koń nie pozwalał Gunnarowi się do siebie zbliżać, a inni żołnierze i służący go unikali, potajemnie z niego drwili, nazywali go galopującym. Być może z zazdrości albo ze strachu. Okrutny żart. Pewnego dnia pojawiła się dzika i przerażająca klacz, wielka Kara Shire. Koń ten, który podobno pochodził ze wschodu wyspy, z terenów za górami Jor, pozwalał się do siebie zbliżać wyłącznie galopującemu. Thompson w końcu znalazł towarzyszkę, czarną niczym bezksiężycowa noc Shire, imponujących rozmiarów, której dzikość i zajadłość przerażała ludzi Jarla. Sama obecność tego konia niepokoiła inne zwierzęta, które zaczynały panikować. Galopujący i ta klacz byli nierozłączni, a ich niezwykła więź stała się źródłem zdumienia i plotek. Galopujący Thompson został osobistym strażnikiem i doradcą Jona Jarla. Wykonywał trudne zadanie dla władcy, obronił go nawet przed niebezpiecznym powstaniem zbuntowanych lordów. W armii szerzyły się plotki i gniew, przesądy i strach napędzały opowieści o czarach i czarnej magii. Nienawiść przezwyciężyła jednak lęk i szyderstwa w ukryciu przerodziły się w jawną pogardę. Jarl kazał ukazać galopującego za jego domniemane przewinienia. Galopujący został schwytany i zniewolony, zakutego w kajdany Thompsona zaciągnięto przed oblicze króla. Jon Jarl stał się sędzią, skazującym swego wiernego sługę. Gdy galopujący trafił do kata, mnóstwo żołnierzy Jarla przyszło nacieszyć się tym widokiem. Ich strach okazał się uzasadniony, gdyż galopujący powstał z pnia egzekucyjnego, ujawniając tym samym swoją nieśmiertelność. Tutaj podania i historia zaczynają się mieszać, jednak przeważa teoria twierdząca, że źródłem siły galopującego i jego więzi z Jarlem oraz jego nieśmiertelności jest potężna wiedźma z przesmyku diabła. Dokładnie rok temu dokładnie rok po egzekucji po raz pierwszy zauważono bezgłowego galopującego Thompsona, gdy jechał pod nocnym niebem na swej ognistej klaczy. Od tamtej pory dostrzegano go każdej jesieni. Siedząc tutaj w cieniu tej wieży, czuję, że ta historia jest bardziej złożona. Wydaje się, jakby czekała zapomniana na końcu mojego języka. Czekała, aż ją opowiem.
O kurczę, każdy jesienni i nie wiem, czy to pamiętają, ale niektórzy starzy gracze, które... Były kiedyś takie zadania w 2017 roku, gdzie szukało się właśnie tego Thompsona po lasach. <laughs> I to było naprawdę moim zdaniem najlepsze Halloween, jakie mogło być, bo takie randeczki z Thompsonem były fajowe. Wiecie, pełno ludzi wtedy latało po lasach. Czuję, że coś mnie przyciąga na wyspę Padok. Może warto się temu przyjrzeć. Być może dowiemy się, co poróżniło galopującego i Jona Jarla. Okej. Musimy szybko jechać na wyspę Padok. Czuję, że coś się tam niedługo wydarzy. Do zobaczenia na miejscu. Dobrze, to dobra, okej. Słuchajcie, biegniemy sobie szybko. Ja tutaj wam skrócę to, bo nie chcę jakby przedłużać odcinka moim dojazdem na wyspę Padok, więc zaraz się widzimy. Okej, ja już jestem prawie na miejscu. Jak widzicie, troszkę mi to zajęło, ale dla was to była sekunda. No i teraz tak, ja w sumie nie wiem, gdzie mam jechać, bo z tego, co wyczytałam do tej pory, to mam się spotkać z Lindą na wyspie Padok. Ale na razie nigdzie tu Lindy nie widzę, ale chyba sobie włączę ikony mapy i tutaj będzie nam prościej to znaleźć. Właśnie, dobra. Okej, więc jesteśmy blisko i tam stoi nasz Tomek. Dobra. Okej. <laughs> Tomek, co ty tu robisz? Czy mamy do niego podjechać? Siema, Tomek. Nie, chyba nie. Dobra, okej. Czy będzie coś związane z tą chatką? Mam nadzieję, że tak, bo było kilka kiedyś wyspa złamanego ząba, czy jakoś tak. Było kilka teorii na ten temat i ludzie próbowali się dostawać na tą wyspę, w tym ja, na live'ach. Cicho, mów szeptem, bo galopujący przyjechał chwilę przed tobą. Zaczekamy, aż odjedzie, a potem się rozejrzymy. Może dowiemy się, czego tutaj szukał. Okej. Linda, patrzcie, ucieka Tomek. Coś z tym galopującym było nie tak, bardziej niż zwykle. Widzisz te tańczące światełka? To chyba fragmenty wspomnień. Przynieś mi ich kilka, a powinnam je odszyfrować. Ja tutaj zostanę na straży, na wypadek, gdyby Thompson powrócił. Okej. Aha, dobra, czyli mamy pozbierać okruchy, czyli te dusze takie, dobra. To będzie w miarę szybkie zadanie, więc wam tutaj też je przyspieszę. Wydaje mi się, że nie ma w tym nic ciekawego. Nie! Dlaczego akurat teraz? Okej, ja już chyba wszystko zebrałam, tylko nie wiem, co jeszcze mi tutaj zostało. Hello! O, aha, Memento Mori. Memento Mori, czyli pamiętaj zawsze o śmierci, czy jakoś tak. <laughs> Więc jest dosyć przerażająco. Dobra robota, mamy wszystkie. Daj mi chwilę, żebym mogła je zrozumieć. To tej nocy galopującego zginął. Koń galopującego zginął. Daj mi znać, gdy będziesz mieć chwilę, to ci opowiem, co widzę w tym wspomnieniu. No, teraz mam chwilę. Widzę budynek, chyba stajnię, to tutaj była stajnia galopującego. Ponoć jego wierzchowca nie można było trzymać z innymi końmi. To dlatego miejsce to jest na takim odludziu?
<gasps> O nie, nie ma mowy! Zaczyna się tłum przerażonych ludzi, okrążyli stajnię. Ich oczy są pełne strachu i złości. Przez tłum przechodzą żołnierze, przyszli, żeby zabrać galopującego. W stajni stoi młody mężczyzna i imponująca klacz. To musi być galopujący, ale on ma zielone i jasne oczy przepełnione smutkiem. Rękoma obejmuje szyję konia. Żegna się z nim, podczas gdy żołnierze wchodzą do stajni. Galopujący i jego koń naprzeciw ludzi Jarla Thompson się nie poddaje. Thompson się poddaje. <laughs> Niezadowolona i przestraszona klacz prycha, gdy żołnierze zabierają jej jeźdźca, kopie w ściany i uderza kopytami o podłogę. Żołnierze cofają się przed jej złością. Nastaje chaos, ludzie zaczynają się przepychać. Pożar! Do stajni ktoś wrzucił lampę, a może pochodnie? Nie widzę dokładnie. Dym i ogień zasłaniają mi obraz. Budynek płonie, koniec w potrzasku. Żołnierze próbują ugasić ogień. Tłum się cofa, oszołomiony tym widokiem. Przerażony skowyt, klacz jest coraz donośniejszy. Dorównują mu temu makabryczne krzyki galopującego. Płomienie zgasły, nastała cisza, w powietrzu wciąż unoszą się dym i popiół. Galopujący upadł na kolana, przepełniony rozpaczą i niedowierzaniem. Pojawił się Jon Jarl, który przygląda się zniszczeniom, długo wpatruje się w pogorzelisko. W jego oczach widać złość, gdy odwraca się do leżącego na ziemi galopującego, jego gniew wzrasta. Galopujący zna źródło złości Jona Jarla, zazdrość i żądza, które podsycają myśli o zdradzie i oszustwie. Ale klacz zginęła, jak powróciła za pomocą czarnej magii i czarów, o których plotkowano? Czy tajemnicza wiedźma, o której mówią legendy, obdarzyła tę klacz Shire mocą? O mój Boże, ja czekałam na to, aż to wyjaśnią. Wiecie, jakby każdy chciał się tam dostać i nikt nigdy nie wiedział, co tam było. Było wiadomo, że to tylko jakaś wyspa ząbka czy coś takiego, złamany ząb. To przykre, że nawet dobrzy ludzie zniszczą to, czego nie rozumieją, gdy napędza ich strach. Nie wiem kto lub co ciągnie mnie do Jarlaheim, ale myślę, że to tam dowiemy się czegoś nowego. Jedźmy razem, może to tam znajdziemy galopującego i kolejne wspomnienie. Dobra, okej, troszkę się potegesiło mi, <laughs> jak czytałam. Ale jak już wam wcześniej mówiłam, jestem trochę dzisiaj zmęczona i mam nadzieję, że to wybaczycie mi. Dobra, jedziemy trochę naokoło.
<coughs> Ale <laughs> nie chce mi się już cofać. Okej, dobra, wjeżdżamy sobie już do stajni. W sensie, Boże, do Jarlachim. O czym ja gadam? Ja nie ogarniam siebie czasami, dobra. Okej, czyli tutaj coś będzie mi wyjaśnione. Boże, jakie to jest mroczne. Dosyć przerażające są te historie. Ciekawe, Julia, wszyscy się ukryli. Galopujący musiał tutaj przybyć zaraz po tym, gdy odjechał ze spalonej stajni. Chyba nie potrafił dostrzec lub wyczuć roztrzaskanych wspomnień. Galopujący znów odjechał. Zbierzmy tutejsze fragmenty. Jezu, bałam się, że tam jest... O, pozdrawiam Agatę Eagle Talon, bo wiem, że jest tutaj ode mnie. <laughs> Zbierzmy tutejsze fragmenty. A, dobra, czyli pozbierajmy fragmenciki. A, to też wam przyspieszę. O, no. Już zawsze to jest takie miłe, jak podjeżdżacie albo mówicie hejka, siemka, no takie przywitanie, to już się, ja po prostu jestem tu później taka uśmiechnięta, że to się w głowie nie mieści, naprawdę. Rozpiera mi radość. <laughs> Okej, dobra. W tym wspomnieniu kryje się coś potężnego. Czuję kłębiący się tutaj strach, strach i gniew. Rany niesamowite, tak galopujący umarł? O kurde. Zabierają galopującego na jego egzekucję. Otaczają go ludzie króla i mieszczanie, szydzą z niego, obrzucając go obelgami i śmieciami. O mój Boże! Czy to jest w grze dla... Okej. Teraz Thompson stoi przed katem, ale słowa Jona Jarla już go nie ruszają. Czyżby porzucił nadzieję? Nie. Kłębią się w nim silne emocje. Szok związany z okrucieństwem jego władzy i tragiczną śmiercią jego najwspanialszej towarzyszki odcisnął na nim mocne piętno. Boże, to jest takie... <clears throat> Nie no, dobra, już będę normalnie czytać. Thompson klęka sztywno przed pniem egzekucyjnym. Cicho porusza ustami, co on mówi. Zamaskowany kat unosi topór. Nie mogę na to patrzeć, ostrze uderza. Smutne zielone oczy galopującego zdają się zdradzać jego zaskoczenie, jak gdyby mnie zauważył. Chwila, wiwatujący tłum cichnie. Twarze tych ludzi przepełniają groza i zaniepokojenie. Coś jest nie tak. Ciało. Ciało galopującego się rusza. Spowite zielonym blaskiem. Co jest? Bezgłowy korpus wstał z ziemi. Co tu się dzieje? Boże, ej, to jest matko jedyna. Ludzie panikują, zaczynają uciekać. Niektórzy żołnierze próbują dźgnąć galopującego, ale na próżno. Dzieje się coś jeszcze. Tłum zostaje odrzucony na bok. To klacz Shire jest jeszcze ciemniejsza, praktycznie tak czarna, że wręcz pochłania światło, do tego ma ognistą grzywę, co za oślepiająca zjawa, będąca połączeniem cienia i ognia. Strażnicy i mieszczanie są przerażeni. Garstka tych, którzy byli na tyle odważni, by zmierzyć się z bezgłowym upiorem, teraz ucieka. Nigdzie nie widać nawet Jona Jarla. O mój Boże, co tu się wydarzyło właśnie? Galopujący spokojnie siada okrakiem na mocnym grzbiecie klaczy, po czym odjeżdża za horyzont.
What? Co tu się dzieje? I tak przedstawia się historia wskrzeszenia, kary klaczy i prawdziwych początków galopującego Thompsona, jeźdźca bez głowy, który straszy Jorvik po dziś dzień. O mój Boże, to daje do myślenia, to daje do myślenia. Wracajmy do twierdzy galopującego i zastanówmy się nad wszystkim. Nie czuję, żeby coś ciągnęło mnie w kolejne miejsce, więc może galopujący już wrócił. Pozbieram tylko myśli i do ciebie dołączę. Okej, dobra, wracamy do twierdzy. Wiem, że mam gdzieś tutaj blisko wersję, Boże, wejście. Ale o matulu, co tu się wydarzyło? Nie spodziewałam się, że sso w ogóle da taką dosyć... No to jest już dosyć przerażająca historia i dosyć mroczna. Czekałam na takie rzeczy, bo dawno nie było takich wiecie. Ucięli mu łeb, a on wstaje. Co to jest? Ale no, jest super. Mi się bardzo podobają teraz te questy. Przede wszystkim troszkę się rozwiązało to zachowanie galopującego i to, że jest bez głowy, chociaż można było to się domyślić akurat jak zakończył swój żywot. Tylko jak to się stało? Jak on ożył bez głowy? Cień wieży, a więc mamy dwa wspomnienia, śmierć klaczy galopującego i jej powrotu na miejsce jego egzekucji. Galopujący i jego koń byli nierozłączni, zarówno za życia, jak i po śmierci. Nigdy nie widziano ich osobno na Jorviku. Co te wspomnienia chcą nam przekazać? Chciałam tu wrócić, żeby troszkę pomyśleć, ale też żeby zobaczyć, czy wyczuję, gdzie nasz kolejny przystanek. Galopującego nigdzie nie ma, więc pewnie opuścił Jorvik. Może wspomnienia dadzą nam jakąś wskazówkę. Najpierw umiera koń galopującego, a potem on sam. Albo czekaj, może było na odwrót. Odrodzenie konia galopującego, a potem odrodzenie jego samego. Na Jorviku rozdzielono ich jedynie na czas pomiędzy ich zgonami. Ale co nam to daje? Co o tym sądzisz, Julia? Wiedźma, która dała galopującemu nieśmiertelność, musiała zaczarować też jego konia. Więź pomiędzy galopującym a jego koniem nie pozwala im odejść z naszego świata. Koń galopującego jest kluczem do nieśmiertelności. Wydaje mi się, że to Boże, to środkowe zaznaczymy. Być może to ma sens, ale jego więź musi być inna niż więź, którą my czujemy z naszymi końmi. Przepraszam, Julia, zaczekaj chwilę, coś poczułam. Gdy wcześniej coś mnie gdzieś ściągnęło, to było niczym ciche echo i rozmyty obraz w moim umyśle. Teraz czuję coś silnego, co praktycznie zmusza mój umysł do wyobrażenia sobie przesmyku diabła i zapomnianych pól. Wow! Może coś będzie wreszcie związane z tym przesmykiem? Halo, sso, ja czekam. Ale to na pewno nie ma związku z żadnym wspomnieniem. Te wydarzenia dzieją się w tej chwili. Oh my god! Nie ma czasu do stracenia, Julia. Pojadę z tobą. Musimy jechać na zapomniane pola i to już! No to słuchajcie, gnamy, proszę państwa. Ja już tutaj nie będę was zostawiać. My sobie tutaj razem dojedziemy. <laughs> Nie no, ja mam utnę to oczywiście, bo ja jestem bardzo, bardzo teraz w tym momencie przeciekawa, co tu się teraz zaraz wydarzy. Boże święty, to jest normalnie sso. My God!
Nie, czasami mam zachowania cringe'ujące, ale po prostu nie wiem, co mam teraz zrobić, bo nigdy mnie tak nie ekscytowały żadne zadania w SSO. No, chyba jak były zadania na fabułę, ale to było dawno temu. Okej, dobra, gnamy na zapomniane pola z naszym starym, tak nazwałam konia starego. Jak nie byliście na ostatnim live'ie, to niestety nie obejrzycie zapisu, ponieważ go usunęłam. <laughs> W sensie YouTube mi usunął. <laughs> Ale dobra, gnamy sobie do zapomnianych pól i zobaczę, czy to jest bardzo daleko, czy niedaleko. Wydaje mi się, że będziemy szybciej dojeżdżać podwózką i że to będzie bardziej i bardziej szybciej. Albo nawet na ujeżdżalnię sobie pojedziemy, tak będzie chyba lepiej. Bo widziałam, że to jest tam jakoś blisko winnicy, więc tam sobie skoczymy. Okej, chyba dotarliśmy na miejsce. I teraz tylko pytanie, gdzie mam przyjechać. Aha, okej, tutaj. <clears throat> Chwila, nie rozumiem. To tutaj poprowadziła mnie moja wizja. Gdzie galopujący? Cicho tutaj, zbyt cicho. Czekaj, to koń galopującego? Ale gdzie sam galopujący? Ta dwójka na Jorwiku zawsze była razem. Musimy jechać za tą klaczą i zobaczyć, dokąd zmierza. Dobra, czyli my sobie dojedziemy tutaj. Ale ja ogólnie, nie wiem, ja mam takie jakby pytanie, bo... Dobra, nieważne. <laughs> Jedźmy za tą klaczą. Możecie napisać, jak się Wam podobają zadania z SSO i czy wolicie odcinki takie właśnie dłuższe, czasami z aktualizacji, czy troszkę krótsze, bo ja sama tak jakby mogę Wam wstawić zupełnie niezmontowane odcinki, a czasami, no tak jak wiecie, pocięte tak, żeby nie było żadnych momentów, gdzie ja po prostu sobie gadam, tylko wiecie, zadania. Ona wie, gdzie biegnie, każdy krok stawia, dobra, czyli nie przeczytałam tego. Chyba niedługo wszystkiego się dowiemy, wciąż idzie naprzód, ale trochę się waha. Jakby zaraz miała wykonać jakieś zadanie, udać się na spoczynek. Nie. Hello? Czekaj, gdzie ty biegniesz? Gdzie ona biegnie? Gdzie my jedziemy? Kurczę, dalej za nim nie pojedziemy. Gdzie ona biegnie? Chwila, coś czuję tego, kto nas tu wzywał. <clears throat> To nie jest żadne wspomnienie, a coś, co się dzieje teraz. Mówiłaś już to. Oj, Linda. Gunnarze Trimson, twoje zadanie nie dobiegło jeszcze końca. Tak łatwo nie uciekniesz przed swym darem. A może to ktoś inny chciał ci pokrzyżować nasze plany? To bez znaczenia. Naszego paktu nie można tak łatwo unieważnić. Wracając do ciebie, zarówno twoje wspomnienie, jak i twoje przeznaczenie, pamiętaj teraz imię swego wierzchowca i miej ponowny udział w jego mocy. Morrigan.
Oh my gosh, co tu się dzieje? Co to było? Zniknął koń galopującego, Morrigan. Ktokolwiek nas tu przywiódł, prowadził też Morrigan do przesmyku diabła. W tym miejscu teraz nic już nie zrobimy. Musimy poszukać galopującego w jego twierdzy. O mój Boże, zobaczcie, ile zostało mi do levela 21, może nawet wbijemy. Dobra, wracamy do twierdzy. <clears throat> Tym zadaniem, słuchajcie, opłaca się bardzo robić zadania z tym jakimś Kaspianem, czy tam Kacperkiem, czy jakoś tak, co jest na wjeździe, bo dzięki temu dostajecie za każde zadanie, jakby zrobienie każdego zadania dostępnego na wyspie halloweenowej, czyli zbieranie dyń, tornada i tak dalej, dostajecie 100 PD, czyli wiecie, to jest naprawdę bardzo dużo. Teraz tak. Wygląda na to, że Morrigan wróciła do galopującego, ale coś tu nie gra. Czuję, że się zmienili. Morrigan nie do wiary, że nigdy się nie zastanawiałam nad tym imieniem albo pochodzeniem konia galopującego, a to takie dziwne imię, pradawne i potężne. Głos, który przemówił z góry, musiał przywrócić galopującemu wspomnienie związane z tym imieniem. Kiedyś czułam, że galopującego oślepia gniew, a teraz jest spokojny, skupiony, może nawet bardziej niebezpieczny niż przedtem. Ktoś lub coś zapewne próbował odebrać galopującemu wspomnienia. Ale po co? Żeby zerwać jego więź z Morrigan? Kto by na tym zyskał i w jaki sposób? Ta historia jest na pewno dużo bardziej złożona, ale coś czuję, że jeszcze przez jakiś czas jej nie poznamy. Muszę wracać do książek i poczytać o zamierzchłych czasach Jorviku. Wciąż nie wiemy, kto dał galopującemu jego dar, ani po co. Jeżeli jednak potomek tej istoty żyje po dziś dzień, musi ona być niezwykle potężna. Wyczuwam, że są znów razem, ale teraz ich więź jest inna, silniejsza? Tak. Ich więź nie tylko została odnowiona, ale dała im też dodatkowy cel. Być może istota, która chciała ukraść wspomnienie galopującemu, przypadkiem obudziła w nim nowe. Czuję, że to początek czegoś niezwykłego. Ich silna więź była niczym rozżarzone węgielki w porównaniu z morzem ognia, które teraz płonie w sercu Morrigan. Chyba możemy jedynie czekać na razie. Odpocznę przy ognisku i będę miała tę dwójkę na oku. Okej, chyba to będą już koniec zadań, ale mam jeszcze do was do pokazania pewną rzecz. Dziękuję za obecność podczas tej podróży. Mam przeczucie, że musimy się przygotować na to, co jeszcze nas spotka. Okej, dobra, ile mi zostało do tego poziomu? No 195, dobra. Wydaje mi się, że jeszcze dostaliśmy pewne zadanka na naszym, nawiedzonym szlaku, więc zaraz tam się udamy.
Okejka, słuchajcie, ja stwierdziłam, że zadania na nawiedzonym szlaku i ogólnie całe wytłumaczenie tego, jak zrobić te zadania i o co tam w ogóle chodzi, pojawi się w odcinku jutro i tam będziecie mieli wszystko pokazane. Więc w sumie jest to taki spoiler. Ja dzisiaj nie chcę przedłużać tego odcinka. Mam nadzieję, że aktualizacja ze mną Wam się spodobała i ogólnie bardzo Wam dziękuję za całą aktywność pod filmami i mam nadzieję, że będziecie częściej z radością wchodzić na moje filmy. I będę wdzięczna, jeżeli udostępnicie ten film komuś oraz napiszecie jakiś komentarz i oczywiście zostawicie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał ten odcinek. No i piszcie, jakie macie odczucia do tej całej historii galopującego i jakieś może teorie. No i możecie jeszcze napisać, czy podoba Wam się taki styl nagrywania odcinków i czy nie jest on za długi, czy nie jest za krótki, czy czegoś Wam brakuje. Piszcie wszystko. Ja nigdy nie biorę żadnej krytyki jako hejt. Każde jakieś poprawki są dla mnie wspaniałą rzeczą, czymś, co naprawdę daje mi <laughs> do zrozumienia, że mogę coś zmienić i ulepszyć kanał. Więc w sumie to wszystko i dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia jutro. Cześć! Jak wiecie, maraton jest, więc no. Do zobaczonka!